Cześć, witajcie, z tej strony Mizioł i dziś lecimy sobie, jak już widzicie, z kolejnym odcineczkiem z gry Farming Simulator dwa tysiące siedemnaście. Jo. I kurde, w dzisiejszym odcineczku zajmiemy się dokończeniem tego pola właśnie soją i właśnie tamtego, co widać w tle, mm, kurde, rzepak. Rzepak, po prostu no, żniwa rzepaczane i dokończeniem mm, tego pola y, właśnie cięcia soi. Nie wiem trochę, czy ten wstęp się udał, ale <laughs> nawet może, nawet może kurde w miarę wyszedł. Może kurde nie będzie właśnie tak aż źle. I co? I dzisiejszy odcineczek myślę, że właśnie tak kurde standardowa właśnie standardowa standardowy czas może, o, może tak lepiej właśnie będzie, czyli no dwadzieścia, dwadzieścia tam parę minut chyba. Więc kurde wszystko śmiga jak należy. Animacje wciągania są fajne, akurat soi są fajne. Ciekawe, jak będzie ogólnie wyglądał, jak będzie wyglądało, jak będzie wyglą-, jak będą wyglądały animacje wciągania, animacje wciągania yy, soi i o animację właśnie wciągania soi. Jestem tego bardzo, bardzo, ale to bardzo ciekawy. A jak na razie, kurde, wszystko śmiga jak wszystko śmiga jak należy, jest gitara, siema, na na na. Tan, taran, tan, tan. Nie no, może to jest te, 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 te yy, brzęczenie w tym moje, buczenie, kurde, jest, yy, yy, jest trochę bez sensu, ale, yy, ale co, ale mniejsza z tym. E, kurde, muszę słuchawki zdjąć. O, teraz jest, teraz jest yy, zdecydowanie lepiej, wszystko widać ładnie. Znaczy się, kurde, widać, słychać, bo słyszę, yy, można powiedzieć, kurde, otoczenie, jo. A tak już teraz sobie myślę, tak już sobie teraz myślę, co ja sobie teraz myślę? A, mm, jaką kurde właśnie zacząć grę nagrywać po, po farmingu? To jest kurde dylemat. Naprawdę dylemat. Nie wiem, co mam począć, no tyle wam powiem. Kurde, jestem bezradny, nie? Hmm.
Może spytam się ty, może się spytam tak parę osób właśnie, co, co by może poleciły. O, może kurde coś takiego? Nie wiem jeszcze, kurde. Naprawdę nie wiem, skołowany jestem. Ale hmm, myślę, że odcineczek, yy, myślę, że odcineczek jest nawet w miarę spokojnie. I co? I wszystko śmiga. Już na pewno kolejne odcineczki będą w niższej rozdzielczości. Wiem, że może będzie trochę, może trochę ucierpi to na jakości filmu, niestety, ale no kurde, ale no, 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 tak jakoś wyszło. Chociaż nie wiem, zobaczę, kurde, już naprawdę nie wiem, w jakiej rozdzielczości nagrywać, bo z drugiej strony Full H D to mówię, optymalna rozdzielczość, każdy może prawie obejrzeć. A z drugiej strony Full H D to już jest też dla niektórych, no można powiedzieć, yy, dla niektórych można powiedzieć właśnie, kurde, za dobra nawet rozdzielczość, za duża. Mój kolega, kurde, ogląda właśnie filmy, mówi, że nie widzi różnicy, mówi, że nie widzi różnicy pomiędzy czterysta osiemdziesiąt p a czterysta osiemdziesiąt p a właśnie rozdzielczością yy, siedemset dwadzieścia p. To mu to jest tak naprawdę, wiecie, no bez różnicy, jo. A tak to, to kurde wszystko w ogóle patrzyłem właśnie porównywanie, ktoś porównywał właśnie, ktoś porównywał właśnie rozdzielczości siedemset sześćdziesiąt osiem p, dziewięćset p i tysiąc osiemdziesiąt p. To kurde, yy, to kurde, yy, to właśnie nawet jak na siedemset sześćdziesiąt osiem p, kurde, miał gościu wszystko na ultra wygóru, no wymaksowane, nie? O. To kurde, to wyglądało um, nie za ciekawie, bo tak kurde niedociągnięcia były tam w wykładach krawędzi na przykład, czy coś, yy, tam, no parę rzeczy. Jak tysiąc osiemdziesiąt p jak porównywał, bo przepraszam, ja tylko dwie rozdzielczości patrzyłem, to już, to już, yy, można powiedzieć, to już co, to już, yy, kurde, nawet na media, na medium ustawieniach już wszystko było pięknie, ładnie.
Ale tu myślę, że mm, kurde, nie będzie aż takiej może dużej różnicy, chociaż naprawdę nie wiem. Zobaczymy, jak to się potoczy. Czy komputer będzie dawał radę jeszcze. Sio mucha. Kurde, mucha mnie obsiadła. Menda jedna. Nienawidzę much, szczególnie jak gryzą. Ogólnie tak na tamtym, na tamtym polu sobie na tamtym polu sobie opróżnimy mm, zbiornik. W następnym odcineczku... Co będzie w następnym odcineczku? Kurde, myślę. A, na początku odcineczka sprawdzimy sobie sprawdzimy sobie, ile kosztują... Może nie. Może porozmawiamy sobie bardziej, co będzie bardziej co będzie bardziej opłacalne, czy właśnie czy owce, czy, czy owce, czy świnie. Z drugiej strony świnie się szybko rozmnażają i można je, kurde, w każdej chwili sprzedać. Ale za to owce produkują, kurde, wełnę, która jest, no, można powiedzieć, że kurde droga. Już nie wiem nawet ile wełna kosztuje, ale około chyba sześć tysięcy. To jest naprawdę dużo. Duże pieniądze są za to. I chyba właśnie to by było najbardziej opłacalne, bo najmniej pieniędzy byśmy musieli wydać. Bo byśmy musieli wydać na owce i na sprzęt do cięcia trawy. Do cięcia trawy, a na świnie byśmy musieli, kurde, jeszcze na paszę wydawać na początek. Tam parę rzeczy byśmy musieli wydawać. No, więcej na pewno pieniędzy byśmy musieli wydać niż na ten, na, na owce. Prawdopodobnie właśnie pójdziemy w owce. Zapomniałem, że to jest ten właśnie Bóg. sto dziewięćdziesiąt cztery. No dobra, ty nie już nam rzepak. Spoko. Ej. Kurde, nawet, ty, nawet spoko wygląda ten, yy, nawet spoko wygląda ten yy, stół do rzepaku. Nie powiem, że nie. Fajnie wszystko wygląda. Ten stół do rzepaku, naprawdę powiem wam, że, że fajnie jest. Fajnie to się wszystko prezentuje. Hmm, co tak dziwnie przerywa, lel? Ej, nie wiem, co jest grane. Mam, mam nadzieję, że to tylko jednorazowe. Oby tak. Jo, z pewnością. Kurde, wszystko śmiga. Miałem coś powiedzieć i zapomniałem. Tylko co ja miałem powiedzieć? Eee, Miałem powiedzieć, a jak tam u was, jak tam u was, y, jak tam u was żniwa mijają? Mm, ogólnie, czy już zaczęliście żniwa, co ciąć, co tam wiecie, co, co jak, kurde. Jakbym miał możliwość, mm, jakbym miał możliwość nagrania załóżmy kogoś żniw czy coś, to ja na pewno bym z tego bardzo skorzystał. Może nie bardzo, kurde, skorzystałbym z tej satysfakcji, żebym, żebym mógł kogoś ponagrywać, nie? No ale wątpię, żeby była taka, taka sytuacja. Choć się zobaczy wszystko, wszystko w swoim czasie. Z tego co wiem, to właśnie w rzepaku się powinno mieć motowidła podniesione naj, najwyżej jak się da. Chyba. Chyba, chyba dobrze mówię, nie wiem. Jeżeli, jeżeli się mylę, to mnie poprawcie. Kurde, słabo sypię. A, bo zapomniałem, że chyba jest stan nawożenia. Nie wiem nawet jaki mam stan, kurde, nawożenia. Na trzy chyba mam stan nawożenia. Dobra, kurde, ile wyjdzie, tyle wyjdzie tym. Ile wyjdzie, tyle wyjdzie z tego pola rzepaku. Najważniejsza soja, bo można powiedzieć taka prawda, że najdroższa, nie? I teraz to, teraz to co? Teraz to przetniemy się właśnie przez mniej więcej przez środek. Choć zawsze nie umiem środka wymierzyć. Niestety. No ale dobra. Mniejsza z tym. Dokładnie tak. Kurde, dziesięć na godzinę leci ty. Sporo nawet. Sporo nawet, nie powiem, że nie. Kurde. Wszystko śmiga. Ogólnie muszę zobaczyć, muszę zobaczyć, o, którą już mamy minutę około. Kurde, już jedenasta minuta, już prawie połowa filmu. Jak ten czas szybko leci, nie? Kurde. Zapierdziela jak szatan. Naprawdę. Tyle wam powiem, że zapierdziela jak szatan. Ojejku, ojejku, kurde. Ja tu się nagadam, ja tu się nagadam, a tu... A tu o, a tu tyle tego wszystkiego. No zobaczymy, jak tam, kurde, sprawa nagrania jest.
Eee, wszystko śmiga jak należy. Kurde, mikrofon za, yy, za około dwie dychy. Kurde, śmiga jak należy. Naprawdę polecam. Kurde, każdemu na początek, jak chcę sobie coś ponagrywać czy coś, to nie znajdzie na pewno, kurde, lepszego mikrofonu niż za siedem złotych. Choć są za siedem złotych jest najtańszym. Krawatowy oczywiście, polecam. E, I jeszcze jest za trzy dychy Zalmana. Tylko że jest taki minus, jest taki minus, że ten Zalmana nie ma żadnego przypięcia ani nic. Trzeba sobie samemu, można powiedzieć, przypięcie łatwić. A to, to można wziąć, kurde, zwykły, wiecie, spinacz od, mm, od bielizny czy coś i kurde, spinasz w tego właśnie, śmiga wszystko jak należy, nie? Ja tak mam zrobione z moim drugim mikrofonem. W razie czego, czym tym mniej czułem od telefonu, słuchawki sobie upierdzieliłem, mikrofon sam został, mam gąbkę nałożoną od starego mikrofonu. I kurde, żeby nie było, wiecie, yy, pofilter taki można mały powiedzieć, żeby nie było zbytnio tak szumów słychać czy coś z otoczenia, nie? Żeby lepiej po prostu chyba zbierał. Chyba po to jest pofilter, nie? Kurde, zawiesiliśmy się czy co jest? Jo, teraz chyba wyjedziemy, nie? Ups, ty, trochę pokryliśmy błotnik i koło. Ej, już drugi lag taki mocny, kurde, co jest? Mnie to doprowadza do szału. Bardziej to bym chciał zmienić jeszcze, kurde, wygładzanie krawędzi. Jo, wygładzanie krawędzi. I dlatego muszę chyba właśnie zejść z tą rozdzielczością. Poczekamy właśnie, jak ten pracownik tu sobie do końca dojedzie. I co, i my go przejmiemy. Fajna wymiana, nie powiem, że nie, kurde. Wszystko spoko, nawet w miarę wyszło. Myślę, że będzie około, kurde, z tego pola. Zbiornik wchodzi sześć, sześć tysięcy czterysta tysięcy kilogramów. E, a prawie mamy tu pełny zbiornik, to będzie około, to jest większa połowa pola, prawie skoszona. Ty, to będzie około dwunastu ton, trzynastu może. No, <laughs> nie powiem, że kurde, nawet choć jest tak mało pryskany, to nawet, nawet sypie. To ja teraz sobie co tylko dokończymy, bo taki mały, taki mały cypelek został.
Lej, ty, jakiś bóg jest. Ale patrz, ładuje, ty, ładuje się w zbiorniku jakiś bóg jest, ale ty. Co mam nie korzystać? Za darmo rzepak? Choć to trochę dziwnie wygląda. Ale dobra, bierzemy. Może jakaś dzika odmiana czy coś, ty. <laughs> Termowa albo jakaś dzika odmiana. Ile tego koksu było? Naprawdę, ty. Kuku. Kuku rzepak. Żniwa rzepaczane. Rzepakowe rzepaczane? Kurde. Żniwa sojowe. Jeszcze myślę teraz właśnie nad poprzednim odcinkiem, jaki tytuł nadać tej, bo ja nie wiem. Żniwa rzepaczane. Rzepakowe żniwa? Nie no, kurde. Miałem fajny tytuł, a mi niestety... Niestety mi z głowy wyleciał. Kurde, tytuł najgorsza sprawa prawie co może być w filmiku. No prawie najgorsza, no. Najgorsza to lagi, czyli nie oczekiwany spadek ilości wyświetlonych klatek na sekundę. Chyba dobrze to zdefiniowałem. Myślę, że tak, że kurde, że wszystko mm, gitara się ma. Poprzeczek złapiemy. Śmiga wszystko. O! Nie no, serio. Nawet nie podnoszę tego headera, bo mi się nie opłaca, nie? Powoli, spokojnie. I śpieszy nam. Dobra. Już. Gdzie jest nasz yy, New Holland jest? No i dobrze, i kurde, jedziemy pod... Jedziemy pod kombajn. I, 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 i gitara się ma, nie? Dokończymy ten właśnie cypelek, co nam został. Kurde, ty, fajnie ten zestaw się prezentuje. Naprawdę polecam. Dzieci, młodzieży w każdym wieku. Muszę, kurde, właśnie wygładzanie włączyć i filtrowanie. Nie wiem, co jest bardziej ładnie wygląda, czy wygładzanie, czy filtrowanie. A na pewno muszę włączyć Filtr, nie filtrowanie, kurde, co ja mówię? Yy, pole widzenia większe, żeby było. No, pole widzenia większe i będzie cud malina. Nie pole widzenia? Nie, nie pole widzenia, sorry, odległość rysowania, pomyliło mi się. Tych zakładek w tym farmingu siedemnastym jest tyle, że masakra. W piętnastym to tam nie było prawie co wybierać. Tam było tylko rozdzielczość, ogólne ustawienia bardzo niskie, niskie, średnie, wysokie i bardzo wysokie. Yy, bo nawet bardzo niskich nie było, już nie pamiętam. I wygładzanie chyba było, i filtrowanie i tyle. A tu musi się bawić odległość rysowania, tam kurde, ile tego było. O tak to. Ale nie, powiem, że powiem tylko tyle, że właśnie Farming siedemnaście się, kurde, naprawdę spoko prezentuje. Naprawdę, kurde, cud myt malinka, dziewczynka. Ha, ha, ha. Się mi nie zrymowało wcale. A skąd? A gdzie? O, jakie skarby. Nie, to po prostu niemożliwe taki przypadek. Chociaż nie sądzę. Prawie pra pole prawie mamy opierdzielone. Myślę, że jeszcze dwa przejazdy. Góra dwa. Jo, bo na raz, na pewno na raz tego nie zabierze. Chyba jeszcze go opróżnimy tylko i w następnym odcineczku mówię, zobaczymy. Zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Spotkamy się w... No tam, gdzie się kupuje, kurde, tam gdzie się kupuje mm, świnie, krowy i owce. Zobaczymy, ile poszczególne zwierzątka ładnie kosztują. Tak przy okazji, ale najbardziej się y, rozejrzymy za owcami i kupimy i kupimy sobie przyczepę samozbierającą i któreś pole będziemy musieli właśnie na łąkę przerobić. Kurde. Chyba myślę właśnie, że to pole przerobimy na łąkę. Tu później sobie dotnę. To w tym odcinku byłoby na tyle. Cześć, trzymajcie się, czołem, do następnych odcinków. Pa, pa.